Jak to jest możliwe, że jedno mocarstwo jest w stanie zdominować cały świat? Cóż, Zbigniew Brzeziński w swojej, można powiedzieć, przełomowej książce przedstawił pewien plan. Zanurzmy się więc w tę koncepcję i zobaczmy, jak wygląda ta globalna rozgrywka. Zacznijmy od fundamentalnego pytania. Gdzie tak właściwie w dwudziestym pierwszym wieku znajduje się centrum świata? Hmm. Odpowiedź na to pytanie to klucz do zrozumienia, o co tak naprawdę toczy się cała ta gra w globalnej polityce.
No i odpowiedź, jaką daje nam Brzeziński, jest, powiedzmy sobie szczerze, bardzo konkretna. To Eurazja. I to jest właśnie ta jego słynna wielka szachownica. Jego argument jest prosty, ale potężny. Od wieków było tak, że ktokolwiek kontrolował ten ogromny superkontynent z jego zasobami, szlakami handlowymi i ludnością, ten, no cóż, kontrolował świat. Tylko że nie chodzi tu wcale o jakąś brutalną siłę. Mówimy o geopolityce, a to jest w gruncie rzeczy strategiczna gra. Taka, w której liczą się przede wszystkim sprytne ruchy, przewidywanie na kilka kroków do przodu, a nie tylko, powiedzmy, sama siła militarna. Okej, żeby dobrze zrozumieć, co jest tak unikalnego w tej amerykańskiej potędze, cofnijmy się na chwilę w czasie. Spójrzmy na historię. Mieliśmy Imperium Rzymskie, które dominowało na lądzie. Mieliśmy Imperium Brytyjskie, które było panem mórz i oceanów. Ale Ameryka? Ameryka gra w zupełnie, ale to zupełnie inną grę.
I ta tabela naprawdę świetnie pokazuje tę różnicę. Bo tu nie chodzi o bezpośredni podbój. Ameryka po zakończeniu zimnej wojny stworzyła coś w rodzaju globalnego systemu, opartego na sojuszach, instytucjach finansowych i całej masie wzajemnych zależności. To system, którego centrum, co tu dużo mówić, znajduje się w Waszyngtonie. Dobrze, mamy już szachownicę. W takim razie czas poznać najważniejsze figury. Zobaczmy więc, kogo Brzeziński uważa za absolutnie kluczowych graczy w tej globalnej partii szachów.
No i oczywiście gracz numer jeden to Stany Zjednoczone, ale ich potęga to nie jest coś, co pojawiło się z dnia na dzień. Warto pamiętać, że już w czasach pierwszej wojny światowej amerykańska gospodarka to była, uwaga, jedna trzecia całego światowego P N B. To właśnie wtedy powstały fundamenty pod przyszłą globalną dominację.
Ale to, co jest w tym wszystkim naprawdę ciekawe, to sposób, w jaki ta potęga jest, no, używana. Bo to nie jest imperium w starym, klasycznym stylu. To jest coś o wiele bardziej złożonego. To system sojuszy wojskowych, globalnych instytucji finansowych, umów handlowych. Wszystko to razem tworzy niesamowicie gęstą globalną sieć wpływów.
Na naszej szachownicy jest też inny, bardzo ważny gracz, były supermocarz, czyli Rosja. Po upadku Związku Radzieckiego Rosja straciła przecież gigantyczne terytoria i wpływy ideologiczne. I właściwie od tamtego czasu zmaga się ze swoim nowym, znacznie mniejszym statusem, cały czas próbując jakoś odzyskać dawną pozycję.
Ten cytat. On naprawdę doskonale oddaje to poczucie głębokiego kryzysu i straty.
To właśnie te emocje ukształtowały całą tą poimperialną tożsamość Rosji. I to emocjonalne tło jest absolutnie kluczowe, jeśli chcemy zrozumieć dzisiejsze ruchy Moskwy na tej szachownicy.
A teraz przenieśmy się na wschód, bo tam rośnie w siłę nowa potęga. Wystarczy rzucić okiem na te liczby. Już sama wielkość chińskiej armii, no cóż, przyćmiewa wszystkich sąsiadów. To jest siła, z którą po prostu trzeba się liczyć.
Więc cel Chin na tej szachownicy wydaje się jasny. Krok pierwszy to osiągnięcie absolutnej dominacji w swoim regionie. I to jest ambicja, która, patrząc w przyszłość, może bezpośrednio rzucić wyzwanie całemu globalnemu porządkowi, który przez lata budowała Ameryka.
No dobrze, a co z Europą? Tutaj mamy Francję i Niemcy. To są absolutnie kluczowe figury na zachodnim krańcu naszej szachownicy. Można powiedzieć, że działają jak takie strategiczne przyczółki dla amerykańskich wpływów. Oczywiście każda z nich ma też swoje własne ambicje i gra trochę na swój własny rachunek.
Okej, znamy już głównych graczy, to teraz spójrzmy na samo geograficzne serce tej gry, na region, który Brzeziński nazywa niestabilnym centrum. I to właśnie o kontrolę nad tym obszarem w gruncie rzeczy toczy się cała ta walka.
Brzeziński ukuł na to specjalny termin – Eurazjatyckie Bałkany. I to słowo Bałkany nie jest tu przypadkowe. Przecież od razu kojarzy się z niestabilnością, konfliktami etnicznymi, z rywalizacją mocarstw. I to jest dokładnie sedno sprawy, jeśli chodzi o ten region.
To jest, mówiąc wprost, prawdziwa strefa zgniotu. Jak widać na tej mapie, ten cały niestabilny region jest otoczony przez naprawdę potężnych sąsiadów. Mamy tu Rosję, Turcję, Iran i każdy z nich próbuje oczywiście rozszerzyć tam swoje wpływy.
A jakby tego było mało, sytuację dodatkowo komplikuje wewnętrzna złożoność tego miejsca. Granice państw często w ogóle nie pokrywają się z granicami etnicznymi czy kulturowymi, a to sprawia, że cały ten region jest jeszcze bardziej, no, niestabilny i po prostu piekielnie trudny do kontrolowania.
Więc o co właściwie toczy się ta cała gra? Stawką są oczywiście gigantyczne złoża ropy i gazu, ale to nie wszystko. Tak naprawdę chodzi o coś znacznie większego, o czystą geopolityczną przewagę. Bo ten, kto kontroluje ten region i jego kluczowe szlaki transportowe, ten w zasadzie trzyma w ręku klucze do całej Eurazji.
Dobrze, mamy już szachownicę, znamy graczy i wiemy, co jest główną nagrodą. Czas więc przejść do sedna. Jaki jest plan? Jak według Brzezińskiego Ameryka powinna rozegrać tę partię, żeby utrzymać swoją globalną przewagę?
Główny cel jest w sumie prosty i bardzo klarowny. Chodzi o to, żeby nie dopuścić do sytuacji, w której jakikolwiek pojedynczy gracz, czy to Rosja, czy Chiny, czy ktokolwiek inny, był w stanie zdominować całą Eurazję i tym samym rzucić wyzwanie Stanom Zjednoczonym jako globalnemu arbitrowi.
I Brzeziński rozkłada tę wielką strategię na trzy etapy. Po pierwsze, na krótką metę, czyli powiedzmy najbliższe pięć lat. Chodzi o zarządzanie kluczowymi graczami i po prostu gaszenie pożarów, zapobieganie konfliktom. W perspektywie średnioterminowej kluczowe staje się wspieranie czegoś, co on nazywa pluralizmem geopolitycznym. Czyli, mówiąc prościej, dbanie o to, by żadna pojedyncza siła nie urosła za bardzo. No i wreszcie, w długiej perspektywie, celem jest budowa globalnego systemu opartego na współpracę, które na stałe ugruntuje amerykańskie przywództwo.
Pytanie brzmi, czy ta gra w ogóle kiedykolwiek się kończy, jaki jest jej cel ostateczny? Zobaczmy, jaką wizję przyszłości roztacza przed nami Brzeziński i jaki jest jego zdaniem prawdziwy endgame tej wielkiej rozgrywki.
I tu dochodzimy do fundamentalnego dylematu, na który Brzeziński zwraca uwagę, bo demokracja, jak pisze, jest wroga imperialnej mobilizacji. No więc, czy populistyczna demokracja, która jest przecież bardzo skupiona na sprawach wewnętrznych, jest w stanie utrzymać w sobie wolę i gotowość do ponoszenia ofiar, które są niezbędne do prowadzenia takiej długoterminowej, globalnej gry o hegemonię? I to wszystko zostawia nas z tym ostatnim, ale jakże kluczowym pytaniem. Czy amerykańska supremacja, to co opisał Brzeziński, to tylko taki krótki historyczny moment? Czy może jednak jest to ostatni decydujący ruch w tej wielkiej grze, ruch, który ma na celu ustanowienie zupełnie nowego globalnego porządku?